Siemano, z tej strony Minecraft Blow, a to nie jest jeszcze właściwy filmik, filmik będzie za chwilę. Jednak y, robię to, dogrywam, ponieważ mam do was wielkie pytanie, ponieważ nie wiem, co zrobić. Y, Jutro planuję wydać Blowboxa w wersji dwa zero, jednak nie wiem, czy robić y, w tym filmiku poradnik, jak zainstalować tą modyfikację, czy tam paczkę modyfikacji. Dla mnie nie jest to problem z tą paczką i z tą instalacją. Jest to dla mnie dwie minuty, a myślę, że kilku osobom pomogę, więc jeśli chcecie taki filmik tam dodatkowo, jak zainstalować Blowboxa, to dajcie łapkę w górę. Ogólnie Blowbox w wersji dwa zero będzie o tyle zajebistszy, że postaram się zrobić taki prostszy instalator, więc myślę, że będzie super. No i to tyle, ja już was zapraszam na ten właściwy filmik i mam nadzieję, że wam się spodoba. I naprawdę bardzo się staraliśmy, żeby wszystko było ładnie, więc ja zaraz i tak będę się drugi raz witał, więc się nie zdziwcie, więc siemano, z tej strony Minecraft Blow i znowu jesteśmy z Multi Gameplay Guyem na mapce Plant versus Zombie z autorstwa fvdisco.
No, dokładnie. Tak. I będziemy sobie grali, bo dzisiaj nam niestety.
Tak.
Tak. No.
No, <laughs> dobra Multi.
<laughs>
Dobra, więc na czym polega mapka? Myślę, że graliście w grę Plant versus Zombie, a jeśli nie, to będziecie wiedzieć, o co chodzi, bo wam zaraz to wyjaśnimy. Po pierwsze, w tych skrzynkach mamy, mm, mamy po, po łuku i po strzałach i po jedzonku. I gdy już to wszystko mamy, to mamy tutaj, jak widzicie, trzy tory. I po tych torach będą chodzić zombiaki, czy tam jakiś nieprzy-, nieprzyjaciel, nieprzyjaciela.
Tak, nieprzyjaciele.
No. I musimy ich po prostu zwalczyć, żeby nie doszli do tego domku na koniec. A jeśli y, pójdą, dojdą, to nam tutaj się ten taki, no, H P nam się zmniejszy i przegramy.
H P takie, życie.
Więc, więc zobaczymy, ile nam się uda wyżyć fal.
Dom umrze. A, no i za każde zabicie dostajemy monety, te złote. Na start mamy, y, każdy ma po sześć, znaczy jedna osoba ma sześć, ale się podzieliliśmy, więc mamy trzy. No i za każde zabicie zombiaka dostajemy ileś tam monet i stąd nam wypadają. Później trzeba, y, monetami dokarmiać te tutaj na dole kwiatuszki. No i można sobie kupować różne dodatki, jak na przykład, y, wyrzutnia T N T, y, no i takie różne inne duperele, ale to się dowiecie, jak już będziemy je sobie kupować.
Mhm. Tak, ale dzięki temu, że dokarmimy sobie te kwiatuszki, to one będą strzelać w naszych nieprzyjaciół, czyli będą nam pomagać.
Tak.
Dobra, ja myślę...
Idziemy dokarmić?
No, no, właśnie to miałem powiedzieć.
Dobra.
A! Multi!
<laughs> Przepraszam.
Nie.
Aha, dużo osób <laughs> pisało w poprzednim filmiku, jak to zrobiliśmy, że graliśmy na lanie. Ja, i przecież trzeba mieć ten sam internet. Ale wytłumaczenie jest proste.
Ja nie wiem, Blow, ty nikomu nie mówiłeś chyba tego, nie?
No nie. Jakoś się to nie odnosiłem z tym.
No bo tak naprawdę to Blow jest moim bratem, bratem. Nie, bratem ciotecznym takim. I mieszka, <clears throat> mieszka na tym samym osiedlu obok mnie.
Dokładnie. Dlatego sobie gramy tak.
I, i dlatego mamy, i mamy ten sam internet, bo akurat mamy osiedlowy internet.
Dokładnie.
Tak, i, i on jest moim bratem ciotecznym.
Dobra, ja myślę, że tutaj wrzuc-, że będziemy wrzucać po, przy tych końcach, nie? Bo...
No, przy końcach najlepiej. To ja tutaj wrzucam jeden.
No. Ja tutaj także.
Jeden.
Okej. Jak widzicie...
O, czemu on już strzela? A nie.
No bo on się już odpalił.
Aha, dobra, nieważne.
Nie, on będzie strzelał, nie? Po każdym, nie?
Ej, to ja tutaj, to ja tutaj też walnę. Tego z przodu, żeby on tutaj trochę dobijał.
No okej. Spoczko.
Bo ten, wiesz co, tych pośrodku się nie opłaca dokarmiać moim zdaniem.
No.
Bo pośrodku mamy T N T tutaj przecież, wyrzutnie T N T, a te pośrodku ym, z-, zahaczają przecież o nie.
Dokładnie.
I, i to nie ma sensu.
Au.
Co ty żeś zrobił?
Spadłem.
<laughs>
Dobra, dokarmiłeś wszystko?
No, kupię, kupię jedno T N T.
O! Fuck. Przepraszam.
Chodź, pokażemy, jak się T N T kupuje.
Okej, już.
Dobra, rzucamy jeden raz.
No, złoto. I nam tu wypadnie.
Uwaga.
Powinno wypaść.
Powinno. O!
Wow.
Juhu!
Pięknie, dobra. To lecimy na górę.
Tak, czekaj, to ja tam, tam dam jedno, jedno tutaj.
Aha, no tak.
Tu po środku.
No i tutaj to T N T dajemy. Tutaj i gdy klikniemy ten przycisk, na przykład ten, to odpali nam się tutaj T N T, jeśli tutaj, to tutaj, a jeśli tutaj, to tutaj. Oczywiście, jeśli to T N T położymy wcześniej kupione. Co ty tam robisz?
Nie włożyłeś, nie, nie trafiło na, na tą, więc poprawiłem.
Aha, też, no też jest problem, dobra.
<clears throat> Dobra, no to czekaj, wejdę do góry i możemy chyba zaczynać. Coś, czyż nie?
To byłoby chamskie, jakbym kliknął start i by tak ci się zatrzasnęło i ty byś nie mógł wejść.
No dokładnie, a bo bl-, wiecie, Blow jest takim hamem i ogólnie wszystko robi, żeby mnie tylko zniszczyć.
Dokładnie. Dobra, odpalaj start, lecimy.
Dobra, odpalam. Three, two, one! Misklik, <laughs> czekaj, nie trafiłem. <laughs> Jeszcze raz. O, poszło.
Facepalm.
Dobra, jedziemy z tym koksem.
Poszło. Strzelają już, już nam pomagają.
Idą. Ja biorę ten lewy.
W ogóle mamy zbagowany strzał, jak <laughs> widzicie. I to strasznie śmiesznie wygląda.
Tak?
Akurat u mnie. Ale ogólnie mogę trafić, tylko one dziwnie lecą.
Ja zaraz... Gdzie ja dałem to T N T teraz? Po środku chyba. Patrz. Dobra, odpalam. Gdzie ono jest?
Musimy się podzielić. Ogólnie to najlepiej chyba grałoby się w trzy osoby.
Trzy osoby. Ale, ale nagraliśmy we dwóch.
No. Nie mamy kolegów, dlatego nagrywamy w trójkę.
Więc mamy... <laughs> Spoko, dziwnie to zabrzmiało. <laughs>
No co?
Możemy tylko liczyć na rodzinę niestety.
No właśnie.
Że ja sobie przy...
O!
Ja mam, wiesz, mam Optifine'a, to mogę sobie przym-, przymierzać zbliżenia.
Co? No właśnie. Ja nie wgrałem akurat, bo...
Czekaj. Wezmę.
O!
Dobra.
Ładnie idzie. A, w tym pierwszym. W trzecim, w drugim.
Gdzie?
Dobra, w środkowym teraz leci.
Shit!
A!
Nie!
Jak widzicie, tutaj nam się H P...
O!
O, zmniejszyło o jedno.
Ale damy radę, damy radę.
Płom.
I leci kasa w ogóle z tyłu? Wow! No leci.
Nie, to chyba na koniec... Chociaż nie wiem, dobra.
Leci, leci. Szkoda, że nie masz Optifine'a, to byś sobie mógł przybliżać.
No.
Bo tak to wiesz, tak to jest trochę trudniej.
Wiel...
A, no i mam nadzieję, że nie będziecie mieli nic przeciwko, jak będziemy sobie zmieniać na dzień, ponieważ e, jest taki bug na tej mapce, e, kiedy będzie noc, po prostu zombiaki się respią.
No.
E, i
Ty ich multi-bij, a nie tu mi mówisz o bugach.
nie bije, a wiesz, ja mam rozbieżną, y, rozbieżną...
Tak, podzielną uwagę.
Y, no.
<laughs> Możesz gadać, słuchać i jeszcze bić.
Wkurzać dodatkowo, tak.
No dokładnie.
Blow się przekonał.
No, nie raz.
Ale nie, nie o tym dzisiaj.
Dwa. O.
Dobra, jak tam u ciebie? Bijesz ich tam?
Biję ich, biję ich. Tych środkowych i tych na trójce.
Dobra, ale to widzę, widzę Blow jest lepszy ode mnie. Bo ja się zajmuję tylko jednym i ledwo daję radę, a Blow potrafi dwa.
No widzisz.
Więc...
O.
Wiesz... Tutaj...
Tylko jak to śmiesznie wygląda, te zbagowane strzały.
Tam jest, tam jest, tam jest. A o co ci chodzi? O które zbagowane strzały? W jakim...
No one lecą, ale nie lecą tak w przeciwników, tylko na dół jakoś. Sam zobaczysz to.
A no tak się, tak się odbijają jakby od nich. U mnie.
Nie, zobaczysz, to po prostu przekomicznie wygląda.
Lol, a u mnie tego nie ma. Przynajmniej.
No właśnie ja nie wiem, czemu ja tak mam.
Ty, patrz jak dobrze nam idzie, stary.
No, ale...
No H P tylko straciliśmy.
Najgorsze jest to, że nie ma tutaj żadnego licznika tego fal, żebyśmy wiedzieli na przykład, czy już...
Pal, no. Dokładnie. Ale wiecie co, ludzie, nagramy mniej więcej dwadzieścia minut, żeby też nie było za długo, bo będzie wam się nudzić po prostu. I jeśli będziecie chcieli jakieś inne mapki, to po prostu piszcie w komentarzach, a my z Blowem nagramy, bo mamy kilka fajnych naprawdę, yy, powiedzmy, propozycji, tak?
No. Tak.
Dobrze to ująłem?
Skończyło się? Tak, nie, nie, nie skończy.
Nie, jeszcze nie. Ja zbiorę za monetę.
Masz... Dobrze, bardzo mi powiedziałeś. O.
Dobra. Są tam jeszcze? Są jeszcze.
Są właśnie, nie wiem ile to będzie trwało.
Już chyba ostatnia.
Zaraz zrobimy planszę godzina później.
<laughs> A to nie jest czasem, a to nie jest czasem ten, yy, do kiedy nam domek cały zdejmą?
Nie.
Nie sądzisz?
Tak nie może być, nie może być tak.
Mówisz? Nie, no ja w sumie też to by było takie dziwne trochę.
No. Ogólnie to strasznie zajebiste ma mapki ten F V Disco.
Yy, jak ma W D, V D, da, jak...
F V Disco! Ty nie wiesz, na jaką mapie grasz.
No, F V D. No cicho, no sorry. <laughs> Ale wiesz, gdybyś na przykład ty stworzył tą mapę, to bym zapamiętał. Bo akurat ty masz łatwy nick do zapamiętania.
Wiem. Ale on też ma disco. To jest multi.
No i LOL, breakdance.
<laughs> Nie!
No Multi, jak ty to pilnujesz?
Jeden z... <laughs> Przepraszam.
Strzelaj w tego trzeciego, bo ja nie mogę.
Sorry. Skończyło mi się ammo! A! Biorę szybko dwa, dobra, dwa.
Ja wziąłem tego w... strasznie dużo.
Ja wziąłem tylko jeden. I się dziwię, i się dziwię, że mi się ammo, ammo skończyło.
Jest, udało się. No właśnie.
Dobra. Ej, lol.
Jak dają, to...
Ej, ej, ale... A, w ogóle, może powiemy o tym nowym wyglądzie, co? Żeby nie było nudno.
No. Dawaj.
Yy, widzieliśmy u pewnego użytkownika i będziemy robić...
Dajemy reklamę, czy nie?
No dobra, powiedz.
U Damiana Kowalika, którego bardzo serdecznie pole- e, pozdrawiamy, polecamy.
<laughs> Product placement.
O, wpadli.
Gdzie?
Tak. No, no wpadają, to jest za trudne.
<laughs>
O, jest, udało się.
O Boże. Dobra, ej, u mnie, u mnie, ja nie wiem, dlaczego one się tak respią.
No. Ja też nie wiem. Dobra, mów, mów, dokończ.
A, no. I YouTube wprowadza nowy wygląd, już niektórzy go mają. Nie wiem jak wy.
Nie wiem skąd.
Właśnie ja też, u mnie, u mnie tego nie ma.
U mnie też. Może dlatego, że my na tym samym osiedlu mieszkamy.
No, możliwe. To, to, to chyba na pewno.
I to od internetu.
No, od internetu zależy. <laughs> No.
No właśnie. A, no wbijam.
Patrz, sam się spalił. A spalił się.
Nie, tam to jest trudne.
<laughs> No i wprowadzili nowy wygląd i będzie taki bajer, że yy, nie będzie w ogóle widać, ile łapek pod filmem jest. Będzie tylko ta linia taka. To jest moim zdaniem trochę głupie.
No, ale chyba to zedytują, no bez jaj.
Mam nadzieję, bo nie będzie można prosić o łapki.
No właśnie.
<laughs> Ale
A wiecie, my, my za łapki mamy w końcu złotówkę za jedną łapkę.
tak, dokładnie, my na łapkach zarabiamy przecież.
No, w...
No, no oczywiście, jakby inaczej.
ostatnio wypłatę dostałem pięćdziesiąt pięć tysięcy.
Y, Ja sobie kupiłem y, willę nad, y, nad tym, na Hawajach.
Za łapki tylko. No.
Dostałem, wiesz, ostatnią taką dużą wypłatę z AdSense'a, że po prostu...
Ja teraz właśnie myślę, na co tą wypłatę przeznaczyć, bo taka jest duża, dobra, taka kasa, że nie wiem po prostu, czy na samochód, czy na dom.
Ja też, ja też, ja też. Ja tak samo. No właśnie, dawaj sobie kupimy samochód, będziemy się bujać i vlogi będziemy kręcić. Sam...
E, to jest dobry pomysł, no.
To jest bardzo dobry pomysł. To jest po prostu, to jest, to jest, ja nie wiem jak to nazwać.
No.
<laughs> To...
Dobra, ale tak, ale tak serio już to nie, nie zarabiamy na łapkach, bo zaraz będzie, że...
No właśnie i, i dużo ludzi wprowadza was w błąd, bo nie wiedzą, o co chodzi i rozpo-, rozpowiadają po prostu jakieś głupoty, które nie mają w ogóle sensu.
O, przegraliśmy.
O, jest! Ale to wiesz, to jest y, koniec, znaczy koniec.
Tak, przegraliśmy po prostu.
Y, no tak, i następna runda, teraz można dokupić kolejne te. W końcu byśmy musieli przegrać. Ja szybko dam ten, y, time set zero, żeby wiesz.
Aha, no dobra. Dobrze.
Dobra, to ja idę pokupować jakieś T N T czy coś.
Okej. Dawaj.
<coughs> O!
O! Co ja mam z tym spadaniem?
Jezus, się wystraszyłem. Raz.
<laughs> Cóż, jestem Spidermanem.
Ej, to ja je dokarmię.
Okej.
A.
Ogólnie to nie wiem, dlaczego mielibyśmy niby dostawać kasę za łapki. To też jest ciekawa rzecz.
Właśnie, przecież to by sensu nie miało. Przecież...
No, nie wiem, kto miałby płacić nam.
Y...
O, T N T.
No właśnie. W ogóle i, i jaki to ma sens? Przecież firma, która płaca nam pieniądze, ona na tym nie, zar- nie zarabiałaby na łapkach.
No. No właśnie.
W tym jest cała, właśnie w tym jest cały ten y, pomysł.
Ale powiem wam, że fajnie było, jakbyśmy zarabiali złotówkę za jedną łapkę. To byłoby taka forsa wtedy. Ja, ja bym, powiem, powiem wam, że ja bym nie żałował, jakbym tyle miał.
I wiesz, co by można było zrobić na przykład wtedy? Na przykład tego, filmik, filmik, y, za który zrobię konkurs. Dobijcie pięć tysięcy łapek, ty.
Weź, to byłoby żałosne.
pięć tysięcy, dos- no ale dla patrz, pięć tysięcy dostajesz i robisz za to konkurs dla widzów.
No ta.
I za te pięć tysięcy, stary.
No, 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 no.
Wypasione nagrody, wiesz.
No, a tak to ja...
Wtedy to, wtedy to był...
I tak to ja muszę tylko czterysta złotych mogę wydać, bo więcej nie mam.
<laughs>
No i szkoda. No ale cóż, jest konkurs od serca.
To i dużo, to i tak. I w końcu, wiesz, i w końcu dałeś konkurs nie tylko siema, z tej strony Patryk Minecraft zero dwa cztery pięć osiem, a i to jest specjal na dziesięć widzów, y, zrobię gift koda, który tak naprawdę nie istnieje, ale zasady, ale zasady konkursu są takie, że macie dać mi lajka i suba, a później zrobię następne konto, które niby będzie wygranym i was oszukam, hehe.
No to jest zjebany człowieku. No, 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 no. Ale strasznie wkurzają mnie takie osoby. Ogólnie znam taką jedną osobę, co robiła taki konkurs. Ale to. I ona też tam chwali się, że ma iPhone'a cztery, że niby mu dali do testów. Nic nie mówię, że on ma pięćset widzów.
<laughs>
On, no, iPhone'a miałem, do testów mi dostarczyła firma. Jeszcze mnie prosili, żebym wziął. A ja...
A później musiałem oddać.
No właśnie. Już nie mam, już nie pokażę wam, czy mam.
Jaka szkoda.
<laughs> Ale też pakuj w te kwiatuszki, bo one dużo dają, powiem ci.
<laughs> No, no, właśnie dokarmiam, dokarmiam.
A ty tutaj...
Dokarmiam, jak to brzmi. Kurde.
Wiem, dokarmiam kwiatki.
No. Ej, poważnie, ale nie. Powiem wam szczerze, że koleś, który robi te mapki, ja nie wiem, on ma banie do tego, poważnie.
No, już jedną nawet mapkę zrobiłem, jego Bomberman, o ile się nie mylę, i to chyba było na sto filmów.
Że... Tak, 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 tak.
Ach, ta historia.
Oglądałem, oglądałem.
No widzisz, Multi. I na dziś...
Dobra, ustawiam landminy, czyli miny lądowe.
Dobrze.
Shit. Ale fail. Dobra. Gdzie by tu jeszcze landminy poustawiać? Tutaj. O, jak się wybiłem, jaki parkour. Ach, ach.
No.
Pewnie mi zazdrościsz, co nie?
Bardzo. Będziesz musiał mnie później tego nauczyć.
Okej, zrobię.
O!
Zrobię to. <laughs> I will do this.
Zrób poradnik, jak skakać.
Dobra, lecimy z tym. Tylko czekaj, nie klikaj teraz startu, bo padnę.
A, sorry. <laughs> Okej.
Proszę, Blow, nie. <laughs> Ej, pozbierajmy jeszcze te pieniądze.
Nie.
Pieniądze. Pieniądze.
Dobrze. Ale tu trzeba chyba teraz y, dać reset do tego, żeby było w stu procentach czerwone i dopiero wtedy będziemy mogli kliknąć.
Tak, tak. Dobra, no to ja to poresetuję w takim razie.
Dobrze, a ja teraz wystartuję.
Nie, jeszcze nie.
No wiem.
<clears throat> No, jak widzicie, klikam reset i się całe H P resetuje. Wow, that was genius. <laughs>
Tak, taka magia. Magicznie.
Magia. Magik. Dobrze. W ogóle fajny jest ten tekstur pack. Zauważ, weź sobie, spróbuj przez chwilę rozwalić tą wełnę. Zobacz, jaka fajna animacja rozwalania.
No, no to jest zajebiste, to mi się podoba.
Taka ład-, tak jakby ładowanie baterii, nie?
Tak, tak, tak.
Dobra, to klikaj start.
Dobrze.
I jedziemy z nimi.
Jep.
Oh yeah.
Poszło.
Dobra, lecimy z tym koksem. Patrz, patrz jak ich napa-, patrz jak ich naparzają. Patrz, patrz, to jest po prostu...
Dałeś na każdym torze tego landmine'a?
Yep. Teraz walnę landmine'a. Patrz, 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 ale urwie. Jep. Ho, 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 ho. Świetne, świetne. Mapa po prostu... Ja nie wiem, to trzeba mieć do tego łeb po prostu, żeby, żeby... Ja w ogóle, ja stary, nie potrafię zrobić drzwi na redstone'a, żeby się otwierały, wiesz, obydwie, a ten robi takie bajery, stary.
No, i pomysł. <laughs> No. Ale też fajna była jego mapka, to template, czy tam tem...
Run. Nie, nie template run.
Nie, och, no, no, to było zajebiste.
Znocz. No to było świetne, to było świetne. W ogóle...
To chyba była jedna, jego, z jego, jedna z jego pierwszych mapek, co z...
Tak, tak, jedna z pierwszych, jedna z pierwszych, ale...
A, póź, a później z, tej, z tego projektu, tej głowy nocza zrobili klocki Lego i dali Grzebowi chyba.
No. Poważnie?
No, bo na Twitterze były zdjęcia.
No i słowo.
No.
Włączyłem landminy.
O. Dobrze, właściwie.
Yep.
O, zajebiście ich wyrypało.
Tak, jak coś to tam też chyba ustawiłem. Nie, nie ustawiłem.
Paczko.
Nie, ustawiłem jedną chyba.
Ustawiłeś, ustawiłeś jedno u mnie.
No, no. Gites, gites nam idzie.
Tylko o sobie pomyślałeś.
Przepraszam, Blow.
Chociaż nie, dwa, dwie, nie wiem.
Nie, chyba ustawiłem jeden na środku.
No właśnie.
Yy, kurde, nie widzę. Nie, nie ustawiłem. <laughs> Przepraszam.
Co ja teraz multi zrobię?
O.
Jak przegramy, to...
<clears throat> Zaraz do mnie Blow przyjdzie do domu i mnie zniszczy, bo ma przecież do mnie blisko. Mieszkamy na tym samym osiedlu.
<laughs> Dokładnie.
Tak.
O, płom.
Ale, ale... A dobra, nieważne. <laughs> To są prywatne, rodzinne sprawy.
A mnie wkurza u ludzi, jak zaczyna coś nam gadać, zaczyna, a, na, a nagle mówi, a dobra, nieważne. To po prostu taki rage wtedy jest, no.
Przepraszam, Blow. Przepraszam, że jestem taki zły. Przepraszam. <laughs>
No cóż.
Ale to u nas rodzinne. <laughs> Chyba wiesz, o czym mówię. Nie wiesz.
Tak wiem, multi. O, pum. Ty bijesz ich na tym środkowym?
Ja biję wszystkich, stary. Wszystkich biję po prostu.
No, no, no. Żeby przypadkiem.
No, żeby przypadkiem. Pomagam ci, rodzina powinna sobie pomagać.
W ogóle ostatnio...
Co?
Nic, nic, nic.
No mów, a widzisz, sam tak zrobiłeś.
Ostatnio...
No, wiecie co, ostatnio to prawie zrobiłem taniec nic.
Dobra, już kończę, dobra, dobra, mówię.
<laughs>
Więc ostatnio Multi powiedział, żebyście mi spamowali, żebym z nim nagrał B F H.
Tak.
I ja jeszcze nie widziałem tego filmu i tak patrzę, o co chodzi, nagle ludzie, nagraj z Multim B F H, skąd oni o tym wiedzą? Później patrzę film, aha, okej, Multi prosił.
Ale ja bym, stary, dobrze, że tyle osób się, wiesz, nie było takich, że dobra, to zainstalujemy bota na serwerze i będziemy mu spamować. Wiesz, bo ja bym...
Cichutko!
O, oj, przepraszam.
Cicho, bo teraz ludzie...
Podsunąłem pomysł. <laughs>
<laughs> Ludzie już teraz instalują bota.
Ej, ej, ja bym się nie zdziwił, wiesz?
Ja.
Bo nie wiadomo, kto jest w naszych widzach.
No właśnie.
Może jacyś programiści, hakerzy, hakerzy, hakierzy.
Stalkerzy. Jezne, jednego znam, giganta, który mi tutaj hostował serwer, ale nie zahostował.
Profesor... O, o, też znam giganta. Spokojnie. Ten od Reziego, nie?
No właśnie.
Kolega.
Tak, dokładnie.
O nie, o nie, jeden zombiak. Fuck, sorry.
Nie no, Multi, nic się nie stało.
To dobrze.
One, te kwiatuszki się po jakimś czasie, widzę, wyłączają.
Y, tak, wyłączają, no. Tak, bo wiesz, bo znika to złoto na dole. Tam chyba po dziesięciu sekundach.
Aha, no tak.
Y, fu, po dziesięciu sekundach.
Tak, tak, tak.
Nie, no po minutach raczej nie. Chociaż? Ty, możliwe, że po dziesięciu minutach. Po ile, po ile itemki znikają tak w ogóle?
Nie. Nie wiem, nie pytaj mnie.
Z ciebie taki profesjonalny gracz, a nie wiesz po ilu znikają. Jak tak możesz hań-, <laughs> hańbić społeczność Minecrafta?
Ty mi zrób sprawdzian z tego.
Ojej, ojej.
Przepraszam.
A, i chcieliśmy wam, y, chcieliśmy wam podziękować.
A! Wjechał.
Ło, ile złota, ty obróć się.
Wow!
<laughs> O kurde.
O fuck, nieźle.
Pieniążki.
No.
Dobra. E, chcieliśmy wam, mam nadzieję, że Blow też. Nie no, Blow też, bo on jest bardzo, bardzo hojny. E, chcieliśmy wam podziękować za to, że spodobała wam się taka trochę inna odmiana y, snapshota, tak, że spodobało wam się to, że prowadziliśmy w dwie osoby.
Snapshota, przeglądu. Dokładnie.
Y, szczerze do końca nie wiedzieliśmy, czy będzie to...
Na początku to ja myślałem, że zostanę zhejtowany, bo Multi tam był. Ale udało się bez tego hejtu.
<laughs>
<laughs>
Po prostu znowu podsunąłeś pomysł. Nie, to teraz ty podsunąłeś pomysł. Się nie zdziwię, jak pod tym filmem będzie milion łapek w dół. Ale nie, widzowie jesteście super, więc mam nadzieję, że tego nie zrobicie. Proszę. <laughs> O Boże.
Nie. Mam nadzieję, że to nie zrobicie. Chociaż.
No. Chociaż, chociaż filmik Multiego jest dla was otwarty.
No właśnie.
Oczywiście, oczywiście.
<laughs> Ale najlepsze było to, w tamtym filmie, w tym snapshocie, coś tam skomentujcie. <laughs>
Skomentujcie mi. Mi też. <laughs>
Nie, bo ja tam chciałem powiedzieć chyba skomentujcie i ocencie czegoś tak, a, bo, a wyszło znowu skomentujcie mi i ocencie.
Patrz, wyszedł jeden, a nie.
Bo najpierw się zdziwiłem, dlaczego to. Dlaczego multi mi, dlaczego multi mówi, że mi też. A później patrzę, słucham ten, oglądam ten film, a tu mi też.
No. Koniec. A, bo pa-, padliśmy. Shit.
Oj, mam nadzieję, że mapka wam się spodobała i chyba będziemy kończyć. Co?
Cześć, Blow, mój bracie. <laughs> Ała. Zapomniałeś, że jest wyłączone.
Aha. Ja cię biję z nadzieją, że cię zabiję, a tu nic.
Aha. A. Ej, Blow, stań tutaj w tym kącie, tak o.
Tak?
I weź tak, z-, i z-, zrób shifta.
Dobrze.
Obróć się. I zrób tak.
<laughs> Ale po co mam to?
No zrób tak, zrób tak.
<laughs> Po co mam to robić?
Zrób. No, no proszę cię, zrób.
Nie.
No proszę.
Nie, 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 nie.
Pospieszysz cały odcinek, no please. Zrób tak.
No jak?
Tak, tak. No zrób.
<laughs> Nie umiem tak.
No zrób.
No nie umiem tak, multi.
No, ale to, <laughs> to o rękę tak. No zrób tak. <laughs> Dobra, zobaczysz na filmiku.
Multi, to jest porąbany, dobra.
Zobaczysz na filmiku, o co chodzi.
Wiem, o co ci chodziło.
Nie wiesz. Zobacz.
Wiem, domyślam się.
Nie. Nie.
Domyślam się.
Nie. Nigdy na to nie wpadniesz.
Znam twoje porąbane myśli.
Nie wpadniesz na to nigdy.
Padnę, <laughs> że siedzę w kącie i wiadomo co robię.
Nie. <laughs> Nie, zobaczysz.
Tak.
Zobaczysz.
Dobra.
Dobra, ludzie. Dzięki za, że za, no. Dzięki za obejrzenie tego, y, takiego odcinka, można powiedzieć specjalu, bo już mi się też zbliża niedługo pięćdziesiąt tysięcy widzów, więc, więc no właśnie, już masz sześćdziesiąt.
A mi sześćdziesiąt.
O, więc to będzie dla, na sześćdziesiąt u ciebie, a u mnie prawie pięćdziesiąt.
Dokładnie.
O. No, jeśli podoba, jeśli podobał wam się ten odcinek, to zlajkujcie ten filmik, skomentujcie w sekcji poniżej.
Mi też.
<laughs>
Dam time day, bo...
W też.
O.
Em, no, jeśli chcecie więcej takich mapek, bo naprawdę mamy kilka fajnych, to piszcie śmiało w komentarzach, bądź tam, nie wiem, nie no, na skrzynkę nie, w komentarzach będzie lepiej.
Mhm, mhm. I jak wam się podob... Jak wam się podobało? Jak wam się podobało, to możecie zawsze pobrać tą mapkę z opisu tego filmu. Tam wszystko chyba będzie. I tekstur pack także, więc możecie sobie zagrać, myślę.
Dokładnie. A, i chcieliśmy wam jeszcze zakomunikować, że niedługo startuje naprawdę zarąbista seria, y, więc myślę, że wam się spodoba, co nie, Blow?
No. No. To tyle chyba.
Dobra. To tyle. No to dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, pa pa.
No więc... Cześć. Zajebiście wyszło.
No, epicko.